Witam, zapraszam Państwa na komentarz wideo. Można stwierdzić, że konsekwencją nieudanej próby sforsowania na WIG-20 tzw. pierwszej zapory podażowej był właśnie wczorajszy niezwykle silny atak podaży, w wyniku którego doszło do naruszenia strefy 2338,42, a impet ruchu wyczerpał się w okolicy zniesienia 113%. Jest to wprowadzone wczoraj przeze mnie zniesienie funkcjonujące jako filtr cenowy dla poprzedniego minimum. W tej chwili notowania indeksu ponownie przebiegają ponad przedziałem 2338,42, co świadczy o próbie wykreowania impulsu popytowego. Z uwiarygodnieniem tych działań mielibyśmy jednak do czynienia dopiero w momencie wybicia się indeksu ponad przedział 2364,67. Jest to w moim odczuciu bardzo ważna w ujęciu krótkoterminowym zapora podażowa. Na pewno istotnymi czynnikami tutaj podbudowującymi znaczenie tej strefy są dwie przecinające się w pobliżu linie pitchforka. Można zatem podsumować krótko ten wykres i stwierdzić, że w tej chwili nadal obowiązuje sygnał sprzedaży, a ważny dla przebiegu kolejnych sesji powinien okazać się wynik konfrontacji tutaj w tym przedziale 2364,67. Indeks DAX, strefy Fibonacciego działają tutaj bardzo poprawnie, zdecydowanie precyzyjniej niż ma to obecnie miejsce na WIG-20. Ważną barierą krótkoterminową okazała się strefa 7953,72, natomiast strefą wsparcia przełamany wcześniej opór, chodzi mi tutaj o zakres 7878,94. Sugerowałem wczoraj, że jeśli ta strefa, czy też indeks utrzyma się ponad tą strefą, jeśli tak by było, to będzie to zapowiadało kontynuację ruchu wzrostowego. Natomiast układ krótkoterminowy, układ techniczny indeksu DAX pogorszyłby się, gdyby ten przedział wsparcia został zanegowany. Spodziewałbym się wówczas powrotu indeksu w okolice tej bazowej zapory popytowej, która notabene też zadziałała precyzyjnie i z tego właśnie rejonu doszło do ukształtowania się silnego impulsu popytowego. Chodzi mi o to o przedział 7730-7760. I S&P, ujęcie średnioterminowe, wykres skali tygodniowej. Na razie z punktu widzenia takiego obrazu indeksu amerykańskiego nie możemy mówić jeszcze o jakichś bezpośrednich zagrożeniach, bowiem notowania cały czas przebiegają ponad węzłem 1554-1559.
Wczoraj jednak doszło do silnego wzrostu presji podażowej. Pokazuję w tej chwili wykres skali dziennej. I tak jak sugerowałem ostatnio, pierwszym dość wiarygodnym już sygnałem wskazującym na możliwość przejęcia jednak w ujęciu krótkoterminowym inicjatywy przez podaż byłoby zanegowanie strefy 1538-1541. Dziękuję bardzo.